Hej, z tej strony Monika i zapraszam Cię dzisiaj na nowy filmik. Dzisiaj przychodzę do Was z takim krótkim filmikiem. Będzie to poświęc- będzie on poświęcony, tak jak widzicie, marce Farsali, a dokładnie temu oto małemu gagatkowi. Jest to produkt, dokładnie serum e, upiększające, pielęgnujące oraz właśnie pod makijaż, więc dzisiaj nałożę go na twarz i zobaczymy, czy, maki- czy podkład, którego używam, jest mi dobrze znany, lubiany, będzie jakoś inaczej wyglądał oraz pokażę się oczywiście po skończonym makijażu. Więc zaczynamy od małego opakowania. Ja go mam właśnie w tej mniejszej wersji, dlatego że po prostu yy, nie wiem, jak on będzie się sprawdzał. Tak jak już wiecie, ja kupuję swoje kosmetyki przemyślanie, nie biorę pierwszego lepszego, a to serum, dokładnie marka Farsali, dość mnie zaciekawiła już jakiś czas temu. Jest tutaj właśnie napisane, że jest to, jest to serum upiększające skórę. Ja mam go w pojemności, to jest właśnie pojemność dziesięć mililitrów, czyli ta wersja podróżna. Oj, mamy tutaj jeszcze notatkę, co to serum robi i maleńką, słodką buteleczkę. Ona się nie różni niczym w wyglądzie od tradycyjnego, tego standardowego opakowania, ale właśnie jest dziesięciomililitrowa. Ma również pipetę, wszystko jest wykonane, to jest szkło matowe, tutaj mamy metal i samo serum wygląda tak. Powiem Wam, że pachnie bardzo, jak dla mnie pachnie mało kosmetycznie, bym powiedziała wręcz jak cukier waniliowy, o, albo ten wanilinowy, to nie jest waniliowy, tylko chemia. On pachnie dokładnie tak samo, no nie wiem, bardziej do pieczenia ciast. Włożę go odrobinę właśnie na skórę. Pipeta działa dobrze, on jest dość taki gęsty, widzę. Jeszcze Wam powiem, że na swojej skórze mam już y, oczywiście pielęgnację, czyli swoje serum peptydowe, krem oraz krem pod oczy. Ale właśnie jako baza do makijażu chciałam użyć coś nowego. Tej pielęgnacyjnej strony y, no nie uda mi się oczywiście po jednym, po jednej aplikacji y, poznać, ale ma właśnie działać przeciwstarzeniowo, przeciwzmarszczkowo, przeciw przebarwieniom. Ogólnie ma być to taki koncentrat upiększający.
Nałożyłam go na twarz i muszę Wam powiedzieć, że troszeczkę jest teraz rozświetlona, ale i klejąca, tak, on się dość lepi. I teraz nałożę oczywiście ulubiony podkład. Nałożę tutaj odrobinę mieszankę swojego podkładu. Musiałam go odrobinkę rozjaśnić, ponieważ był za ciemny. I standardowo wklepię go gąbeczką. Jak na razie nic nie widzę różnicy między tym serum a bez serum. <laughs> Tak wygląda zaaplikowany podkład. Jeszcze Wam powiem, że moim podkładem jest Dior Star, jeszcze <laughs> ten, oraz dosłownie kropeczką miksera z N Y X-a. Ta mieszanka jest pewna. Ja używam tych kosmetyków już dłuższy czas i jestem ich naprawdę pewna. To, co mogę Wam od razu powiedzieć, to to, że podkład pięknie się rozłożył na skórze. Bardzo fajnie tak wtopił w tą skórę. Być może to też jest zasługa właśnie tego serum, ale zobaczymy. On ogólnie, ja wiem, jak on się sprawdza na skórze właśnie na innych e, primerach, na innych właśnie bazach oraz e, bez bazy. Więc tutaj jest na plus to, że on fajnie się przylepił, dokładnie wtopił w skórę szybciutko. Nie musiałam tutaj czekać e, nawet minuty. Równo się rozłożył, ale on oczywiście się równo rozkłada. Muszę Wam powiedzieć, że tutaj przy nosie, gdzie jest mój newralgiczny punkt, on bardzo ładnie się zachował, nie podkreślił porów, więc tutaj wielki plus i być może to jest właśnie zasługa tej bazy, ponieważ zazwyczaj każdy podkład, nieważne jak lekki, nieważne jak kremowy, on po prostu tutaj podkreśla mi moje pory. Jak na razie bardzo jestem zadowolona. Więc teraz skończę makijaż i wrócę z krótkim podsumowaniem, jak mi się dalej pracowało na tym, na tej bazie, na tym serum. Przychodzę do Was już ze skończonym makijażem, z krótkim właśnie podsumowaniem em, tego małego cudeńka marki Farsali. I teraz mogę Wam powiedzieć, że oczywiście nie powiem Wam od razu, jak on działa na moją skórę, czy ją upiększa, czy poprawia jej stan pielęgnacyjnie, ale mogę Wam spokojnie powiedzieć, że jako baza pod, pod podkład znakomicie się sprawdza. Jest to serum, które bardzo szybko się wchłania w, właśnie podczas aplikacji, a następnie daje nam taką delikatnie lepiącą się warstwę. Dzięki temu podkład świetnie i bardzo szybko się przyczepił do skóry, wtopił w nią. E, następnie miałam konturowanie na mokro, zrobiłam, oczywiście nie było żadnego problemu. E, korektor również trzyma się bez zarzutów, tak samo puder. E, reszta, reszta kosmetyków e, nie widzę w tym żadnego problemu. Wydaje mi się, że to będzie serum dla każdego. Serum takie również kosmetyczne typu baza pod makijaż. Sprawdzi się na pewno u każdego, dlatego że nie zauważyłam właśnie, aby jakkolwiek źle wpływał na kosmetyki nakładane na skórę. Więc tutaj wielki, wielki plus. Oczywiście testuję go ze znanymi sobie kosmetykami i mogę Wam powiedzieć, że bardzo fajnie moja skóra wygląda. Oprócz tego mam wrażenie, że moje pory nie są aż tak bardzo widoczne i delikatnie rozświetla skórę, więc to jest naprawdę wielki plus. Dobrze, ja się z Wami dzisiaj żegnam. Zapraszam Was oczywiście na, do opisu, tam znajdziecie moje e, social media, na które bardzo serdecznie Was zapraszam. Na blogu znajdziecie jeszcze więcej e, na temat tego serum, na tego kosmetyku i zapraszam Was na kolejne moje filmiki. Do usłyszenia, pa pa!